Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Dziś Dzień Kobiet, świętujemy. Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj świętujemy, a dla mnie jest to taki moment i dzień tak naprawdę do wielkiej wdzięczności. Nawet nie do tego, że ja chcę świętować, ale do tego, że chcę Bogu dziękować, chcę od rana zwracać do Niego moje serce i myśli. Przede wszystkim za to właśnie, że jestem kobietą, bo lubię być kobietą. Jest to coś takiego, co, co powoduje, że myślę sobie o tym, że jest we mnie jakaś pełnia. I chciałabym, żeby ten dzień był takim dniem, w którym ja będę kierować za każdym razem, gdy ktoś mi złoży życzenia właśnie z okazji Dnia Kobiet, czy obdaruje mnie kwiatami, to chcę, chcę kierować do Boga moje dziękczynienie za to, że jestem kobietą, że sobie radzę, że mam siły, że pewne rzeczy dzieją się w moim życiu, że wiecie, że wszystko idzie, że jestem osobą, która potrafi rodzić, tak? Że urodziłam dzieci, że potrafię rodzić ludzi, że zapalam serca do Królestwa Bożego, że mm, staję twarzą w twarz z samym Bogiem i wiem, że jest to bardzo ważne. Chcę za to wszystko dziękować, za te wszystkie kroki, które Bóg poczynił y, poczynił w moim życiu i doprowadził mnie do, do tego miejsca, w którym jestem dziś, ósmego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego. Chcę być za to wdzięczna. I w ten poranek chcę, żebyśmy wszyscy, i mężczyźni, i kobiety, zwrócili nasze serca ku Bogu, żebyśmy popatrzyli w niebo i każdy z nas by podziękował za to, że <clears throat> każdy z nas jest, czy mężczyzną, czy kobietą, żebyśmy podziękowali i żebyśmy podziękowali za nasze mamy, które przywołały na świat, żebyśmy podziękowali za wszystkie kobiety, które poprowadziły nas do życia, za każdą kobietę, która wprowadziła jakiś rys mądrości do mojego życia. Myślę, że każdy z nas ma takie kobiety w życiu, które wprowadziły rys mądrości i, i właśnie w ten dzień, taki piękny dzień kobiet, ja chcę myśleć bardziej o innych niż o sobie i Bogu dziękować za te kobiety, które przyniosły dobro, ciepło, pokój do mojego życia, które uzupełniły wszystkie braki jakiejś matki we mnie, jakieś zas- które przyszły i sprawiły, że to, co było brakiem we mnie, zostało uzupełnione. Za wszystkie kobiety, które doprowadziły mnie do Boga, które mnie nauczyły Boga i które pokazały, że Bóg jest kimś szalenie bliskim, szalenie dobrym. Więc dzisiaj ja modlę się za każdą kobietę i dziękuję za każdą kobietę w moim życiu, za moją mamę, za moją babcię. Bardzo dziękuję za nie, za te wszystkie lekcje, które dostałam. Dziękuję za Marzannę, dziękuję za Gosię Sak, Gosię Kamińską, za wiele, wiele jeszcze innych kobiet, Dorotę Siemieńczuk, które były nauczycielami życia, pokazywania tego, jak się żyje z Bogiem, że ja mogłam się tego nauczyć i w tym kierunku pójść. Bardzo dziękuję za wszystkie kobiety, które dzisiaj otaczają mnie, za wszystkie talitowe moje kobiety, które są częścią mojego życia i powodują, że życie moje wygląda cudownie, że mam wsparcie. Dziękuję też za moją córkę, za wszystkie moje córki chrzestne, tak? Dziękuję za tych, którzy są przyjaciółmi w moim życiu, za tych, którzy po prostu uczestniczą w moim życiu. Dziękuję w ten Dzień Kobiet. Chciałabym jeszcze bardziej stawać się kobietą, która ma mniej takiego skupienia na sobie, chociaż go ma, tak? Ale ma mniej skupienia na sobie, a więcej wdzięczności. Chcę w ten dzień kobiet do wszystkich, do wszystkich kobiet dzisiaj życzyć i mówić, byście stawały się taką piramidą, budowlą wielką mądrości. I tego Wam życzę. Kwiaty, które dzisiaj dostaniemy, będą nas strasznie cieszyć, bo kochamy kwiaty, prawda? I po prostu żadne ilości bukietów nas nie przerażą. Także panowie, nie wstrzymujcie się. Jeżeli zastanawiacie się, że może nie chcecie nas obarczać flakonami i innymi rzeczami, to się nie wstrzymujcie, <laughs> ponieważ my kochamy kwiaty i kochamy być nimi zarzucane i kochamy pławić się w tej ilości kwiatów.
Ale modlimy się wszyscy razem dzisiaj, że dziękujemy Ci za każdą kobietę, za geniusz kobiety, za drogi, którymi kobietami nas doprowadziły do, do miejsca, w którym każdy z nas jest dzisiaj. Pomyślcie sobie, gdzie byście byli, gdyby nie to, że nie byłoby pewnych kobiet w waszym życiu. Nie byłoby waszych mam, waszych sióstr, waszych przyjaciół. Gdyby tych ludzi nie było, gdzie byście dzisiaj byli? Albo że, albo że, nie wiem, no nie wiem, gdzie byście były? Więc y, wołamy o Ducha Bożego dla wszystkich kobiet, które nas oglądają, które słuchają, które może zajrzą tu tylko na sekundę. Proszę Cię, Duchu Święty, przyjdź i czyń nas skarbnicą mądrości. Czyń nas stabilnością. Czyń nas i nasze życia wdzięcznością. Czyń nas miłością Boga do świata. Czyń nas nauczycielami do świata. Daj, by mężczyźni przy nas rośli, by mężczyźni przy nas wzrastali, by mężczyźni przy nas przekraczali e, wszystkie możliwe granice, by rośli jak terabinty. Kocham to słowo, słuchajcie, terabinty. Przychodź, Duchu Święty, do każdej kobiety w ten dzień i wylewaj się potężnym namaszczeniem do bycia rodzicielką, mądrości w mężczyznach, mądrości w dzieciach, mądrości w tych wszystkich, którzy za, mm, zawitają do domu. Proszę Cię, Duchu Święty, przychodź, ogarniaj nas, daj, by nasze niedoskonałości e, znikały w naszym życiu na rzecz mądrości. Daj, byśmy się rozrastały, byśmy stawały się silne, buduj naszą psychikę, rozbuduj nasze serca. Przyjdź, Duchu Święty. Modlę się o każdą kobietę. Modlę się o każdą kobietę, o siłę do tego, by stawać się piękną i ubraną w mądrość, godność, uczciwość, męstwo. Ubierz nas, Panie, w te szaty, każdą z nas mocą Ducha Świętego. Przychodź, Duchu Boży. Potrzebujemy Cię w ten dzień, by nie skupić się tylko na durnym chichocie na widok kwiatów. Przyjdź, Duchu Święty, byśmy wszystko, cokolwiek dzieje się w naszym życiu, jakiekolwiek święto się będzie działo, byśmy to odnosiły do Ciebie z wdzięcznością, bo Ty jesteś źródłem wszelkiego piękna w nas. Jesteś źródłem wszelkiej mądrości w nas. Jesteś źródłem wszelkiego dobra w nas. Przyjdź, Duchu Boży.
Pozwólmy, by Duch Święty rozgościł się w każdej z nas. W to szczególne święto niech rozgości się w każdej z nas. Byśmy szły i niosły do świata przesłanie miłości, byśmy stały się budowniczymi cywilizacji miłości, byśmy stały się tymi, którzy niosą łaskawość i miłosierdzie Boga. Przyjdź, Duchu Boży, niech to się dzieje. W imię Jezusa. Amen. Chcę powiedzieć, że będę robić weekend dla kobiet, do kobiet, dla kobiet, ale to nie jest tylko weekend dla kobiet i do kobiet, bo jest to weekend w ogóle do ludzi, którzy chcą stać się stolicą mądrości, którzy chcą iść w kierunku budowania innych, budowania mężów, synów, córek, yy, yy, budowania ludzi, których Bóg stawia na drodze. Jak zbudować drugą osobę, jak, yy, jak żyć, jak funkcjonować, by stać się tą, która będzie budować innych i która będzie, każdy z nas może taką osobą się stać. Tym, który prowadzi do takiego wzrostu i duchowego, i w każdym możliwym wymiarze, rozrostu serca, myśli i mądrości. Jak stać się osobą, która będzie umiała zachęcać do wysiłku. Jak stać się nauczycielem w świecie. Więc chcę Was serdecznie zaprosić na ten weekend. Pewno za niedługo jakieś informacje wrzucę, wrzucimy jako zespół i pokażemy, co kiedy będzie, w jakich godzinach, ale to będzie ten temat, jak budować innych, jak być zbudowaną samej, żeby budować innych. To też jest taka umiejętność, której my bardzo, bardzo potrzebujemy, też w naszych domach, rodzinach. I czasami jak patrzę na kobiety, tak, czy słucham kobiet, czy czytam to, co piszą do mnie kobiety, no to widzę, że taką bezsilność, która wynika po prostu z nieumiejętności. Więc będziemy znowu się uczyć. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie. Informacje, informacje yy, nabierać. Dobrego dnia Wam życzę, dobrego dnia kobiet. Bądźcie zdrowe i piękne. Bądźcie uśmiechnięte i radosne i niech Wam się dobrze dzisiaj wiedzie. I pamiętajcie, przyjmujcie z wdzięcznością kwiaty, kierując wzrok do tego, który jest najważniejszy w naszym życiu. Amen. Pa, pa.